I trochę dite, jaki dzień jest i Kto skaże? Werbna na dziele. dobre. I Szczo my możemy prowadzić pierwsze skazaty: szczomy. No, werbna to kto? Wyrwana na dziele, co kiedy ludzie w ramy kupują farbę. Tak. Ale czemu? Bo oni sobie tak to przydomali, czy może jest jakaś inna przyczyna? Ja, e, Związana z wydarzeniem, kiedy Jezus wjeżdżał do, e, do Jerozolimy do i go prowadzali palmowymi wilkami. E, tak, tak. E, Jerusalem, c, miasto myru. Jezus z własnej woli, tak, tam, wiżdżaw. Wizzach. E, na wiszczo, wim, wim tam, wyżdżał? Kto skaże? Może ktoś znaje? Nie znaje. te. E, na Niezile poczynaje je tak, że w Lekiej dzień. Czy wam coś, coś dopomaga w odpowiedzi na zapytanie. Na Jezus wjeżdżał do Jerozolimy? On to gdzie wjeżdżał, do, że Jego na chrest wjechać. Tak. Ok? To wydać życia za nas. Nikt nie zabierał Jezusowi życia, tak? Ale win sam chciał co zrobić dla nas? Widate życia za nas? Widate życia za nas? Chyba Jezus był złoczyńcą, jaki zasłużył na śmierć? Nie. Nie. A za kogo on pomerł? Za nas i za ludzi. Tak. Duże dobre. Et, I my zaczynamy tylko jeszcze wielki tydzień i my będziemy przeżywać najważniejszy wydarzenia co do naszego spasienia Tak, będziemy dywety się na Jezusa. On jest Czarem tak? Jest Czarem A może ktoś skaże że win ma swój tron? To każdy koż, car ma tron. Na chmurinkach. Może ktoś skaże coś innego? Na niebie. Na niebie. Na niebie, Sok. Widzicie, jest taka sprawa, duże może i słynna, ale tron Jezusa jest na Chrystii. Zrozumiło? Może i smutno, tak? Ale to wse za nas? I to mu? warto przydzielić w tych dniach uwagi szczop, no być wdzięcznym Jezusowi tak za to, co dla nas zrobił, tak? To nie tylko pomerza za nas, ale także się szczestoosia późniejże? Was kres. Tak, i co trzeba nam pamiętać. E, Możecie powracać na swoje miejsca. Dziękuję wam. dużo krótko jeszcze skażo Jezus spasaje nas nie tylko temu, co strażdaje za nas. Тому, co możemy sobie ja że co ktoś strażdaje bez sensu. Ale strażdania Jezusa były temu, co win był słuchniany od cewi do końca. Win wyryszył, widate życia. życia. Nikt nie zabrał Jezusowi życia. Win sam chciał wypełnić do końca wolę nebesnego Ojca, za rady nas, za rady naszego spasenia. I Jezus poniżył siebie samocho. Można wskazać, że Witkenów, e, wydomy znaki sw swojego bożeństwa", tak? E, swoją sławu, buduczy czy bogom staw ludynoju, za nas, przyjmiał słabkości naszej wsi, ale nie zrobił żadnego gricha. I Jezus e, otrzymał od Oca imię, jakie je. Ponad wszystkie inne imia, my ce czuli w posłaniu do Filipian z pochodni, se imia Chospoć. Господь. I to ważliwo. To jest nebaj duże, czy Jezus jest dla nas bućkim, czy jest na prawdzi chospodom Se wielcezna różnica. Win przyšof i w swoje życie za bahacjoch. to nie za wszystkich, ale za tych, którzy znają czy prawdę o Jezusu, o Jego żertwie, za nasze grzechy, przyjmują Go jak spasytela i jak gospoda. Pomyśl o tym, czy disno Jezus jest dla ciebie gospodem? Czy ty gotowy publiczno Kazaty, co ważne Wira w Jezusa Chrystusa jest potrzebna uczast mieli udział w Jego spasieniu i zaraz Cerkwa nam daje dar Wielki Tydzień będziemy przeżywać w liturgii Triduum Paschalne będziemy uczestnikami tego cenię tylko jakiś tam wspomnienia, jakieś historii, ale my będziemy uczestnikami toho. Tak samo jak сьогодні my uczestnikami toho, jak Jezus wjeżdża w Jerusalem, żeby tam oddać życie za mnie, za tebe. I tomu zagoję was wszystkich, żeby e, na miarę możliwości na witklasty w Se, i buty przysłutnim na tym e, tri, triduum paschalnym, jaki poczynając jeszcze w Wielkiej Czwierć, i będziemy prodlużywać te triduum do nocy z Soboty na nidilu Tak. Te szans, szczeb wynowiły suç naszego chrześcijańskiego życia wzmclientYe siebie odnowyty także obiec obycanki Będzie bude możliwość także w liturgii wigilii paschalnej będemo odzakować Jezusowi co zrobił dla nas kiedy win wziął przyjął chrest będemo odzakować jemu co on zalyszył z nami w taistwach w taństwie Eucharystii, w taństwie Świaszczeństwa i w innych. To czas, jaki tylko jeszcze zaczyna się w tej niedzieli, która zaczyna się w Wielkiej Tydzień. Bądźmy uważni i na naprawdę uwagę do tego, żeby nie nie wytraczać czasu na будь ščo, ale ale żebyśmy sprawdzi my przeżyli ten czas z Bogiem i mieli taki doswit jakiegoś nowego wochnia, żeby mogli także przekazywać ten wohoń, nowego Życia, jaki, jakiego otrzymujemy od Jezusa innym. Amen.